Hej, siemano, z tej strony FireOne i dziś witam was, słuchajcie, w kolejnym odcinku z FireCity. Zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Przed startem oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod ten film i pamiętajcie o tym, aby strzelić sobie z dzwonkiem na tym kanale, by dostać powiadomienia o najnowszych filmach z FireCity, Minecrafta, Hero, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. I pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega linki do moich social mediów, do Instagrama i do Discorda i do sklepu, możecie zajrzeć, naprawdę warto. I do Instagrama FireCity. I dziś, słuchajcie, mamy taki w sumie odcinek Halloweenowy, powiem wam szczerze. A więc dzisiaj z okazji Halloween chciałbym od razu przed, e, oczywiście jeszcze wam życzyć e, wszystkiego najlepszego z okazji Halloween. E, jak najlepsze, jak najwięcej cuksów i fajnej zabawy dobrej. Mm, Tutaj jest oczywiście ze mną e, M Q P T Z, e, e, oczywiście. E, I tak jak możecie zauważyć, prosiłem go właśnie o zbudowanie tutaj, no właśnie, e, tej wielkiej dyni, co, ej, to naprawdę spoko wygląda. O kurde, niestety nie usłyszycie go, a to z tego powodu, słuchajcie, że jest mały problem, ponieważ e, nie jesteśmy na mikrofonie. Mam nadzieję, że on pójdzie spać, to pójdziemy wtedy spać, myślę. Mm, Ja mu może napiszę, żebyśmy poszli rzeczywiście spać na chwilę. Ej, co jest ktoś... Ej, co jest, ktoś mi ukradł, słuchajcie, chyba łóżko. Ej, jo. Kto mi ukradł łóżko? Jeszcze tu miałem łóżko. Ktoś mi ukradł rzeczy, co je? Dobra, ej, słuchajcie, mam problem, bo ktoś mi w ogóle ukradł rzeczy, więc nie fajne. Ktoś mnie okradł, co nie jest fajnie. Fajną rzeczą, ale okej, jakby nie wnikam. Bo to nie jest mega fajną rzeczą, że ktoś mnie okradł, słuchajcie. Mm. Potem się dowiemy oczywiście. Potem zapytam na Discordzie, bo to jest niefajne, ktoś mnie okradł w ogóle z rzeczy. I to jest takie niezbyt, słuchajcie, spoko. Ale to jakby dobra, potem jakby zapytam. Tutaj widzę, że w ogóle jest droga, słuchajcie, wbudowana, co naprawdę spoko całkiem wygląda. A tam jest ten wielki e, dom e, M K, M, e, no wie, wie, wiecie o kogo chodzi, więc no. E, oczywiście, słuchajcie, zaraz rozdamy e, jakby, e, zrobimy tak, że wezmę kreatywa i z, słuchajcie, specjalnie wezmę ity specjalne e, z okazji tego, e, z okazji Halloween rozdam po prostu i e, co zaraz to ogarnę. Zaraz wezmę po prostu itemy, słuchajcie. Ej, tam jest, słuchajcie, jakiś napis. Ej, zobaczmy ten napis, bo to mnie naprawdę teraz zaczęło ciekawić. FireCity. Ej, to sztosowo wygląda teraz. Jak to mega wygląda. Ej, sztos, naprawdę. Sztos, jak to zarąbiście wygląda, słuchajcie. Jeszcze, ej, to jest jeszcze, słuchajcie, jakaś chata w ogóle, a ten piorun rypnął.
Ale to mega wygląda, słuchajcie, ej, to jest naprawdę sztos. Mm, I tak jak mówiłem właśnie, e, wezmę specjalnie ity. E, z okazji Halloween położę skrzynki i położę je, słuchajcie, obok pomnika. O kurde, wiedźma. E, dobra, wiedźma. Wiecie co jest Halloween, to myślę, że możemy ją utuc. Kurde, ale pech, ale pech, ale pech. Szkoda, że, e, szkoda, że gram bez tego. Bez, e, wiecie, bez, e, słuchajcie, bez, e, bez, e... Szkoda, że niestety nie używam, kurde. Nie używam, słuchajcie, tego, co używać powinienem, czyli słuchajcie, czekajcie, zaraz powiem. Szkoda, że nie używam, mm, kurde, jakby to ująć. Mm, gubię się trochę, czekajcie chwilę. Dobra, wiecie co, czekajcie, widzowie, zrobimy cięcie. Dobra, słuchajcie, więc teraz weźmiemy, słuchajcie, ity dla nich e, i mm, zaraz po prostu ten ogarnę skrzynki i ogarnę tutaj prezenty z okazji Halloween, słuchajcie. Przez to, że no po prostu jest to odcinek jakby taki e, z okazji Halloween, to musiałem wyłączyć mopki z tego powodu, że po prostu tutaj ciągle mnie nie zabijało i w ogóle. I nie dawaliśmy sobie trochę rady, ale dobra, słuchajcie, więc teraz będziecie mieli okazję zobaczyć właśnie, co dostaną em, z okazji Halloween ludzie. Mhm. E, tutaj dam trochę mięska, wiadomo. Troszeczkę jakąś ilość diamentów, słuchajcie. Ale też nie za dużą, bo wiecie, jak to zawsze działa. E, dobra, jeszcze trochę tej nici bym dał. Dobra, tutaj tak, powiedzmy. Tutaj powiedzmy tyle. Tutaj powiedzmy tyle. Mm, tutaj będą na przykład siedem tych. Dobra, to już trochę za dużo. Za bardzo ten, y, za bardzo, za dużo jakby trochę według mnie dostali, no ale dobra. Jakby tam mniejsza o to, słuchajcie. Dobra, tutaj ma trójząb, okej. Tutaj jeszcze jest pusto, tutaj jeszcze coś, słuchajcie, damy. Okej, dobra. Trochę tego i jeden diament. Dobra, niech będą dwa diamenty jednak. Okej, dobra. To są jakby takie małe upominki z okazji Halloween, słuchajcie. Więc myślę, że naprawdę sztos. Dobra, jeszcze tutaj oczywiście wiadomo. Dobra, trochę za dużo wiem, ale dobra, nieważne. Um, dobra. I tutaj ostatnie diamenty. O kurde, za dużo, dobra. Za dużo, za dużo. Trochę za dużo, słuchajcie, tych diaksów dałem. Mhm, dobra, tyle. I dobra, tyle, okej. I powiedzmy, że jeszcze trochę mięska, dobra. To są, słuchajcie, takie jakby upominki z okazji, znaczy jakby, no są to upominki z okazji Halloween. Czekajcie, teraz trzeba zobaczyć, czy oczywiście wszystkie są zapełnione, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że wszystkie.
Wydaje mi się, że wszystkie powinny być zapełnione. Tak, wszystkie mamy, słuchajcie, zapełnione. Teraz oczywiście wezmę tabliczki i zaznaczę, że to są sek- E, dobra, damy pierwszą tabliczkę oczywiście. E, prezent Halloween. Prezent Halloween. Halloween. Dobra, okej. Kolejna tabliczka będzie teraz. Prezent Halloween. Dobra, okej. Kolejną teraz jeszcze tabliczkę damy. Że nic się z tym nie stanie, ale dobra. Prezent Halloween, dobra, good, okej. Szczerze powiem wam, że jestem mega podjarany e, tym, że po prostu dzisiaj e, no, robię ten odcinek, acz trochę mm, są re- lekkie utrudnienia, nie ukrywam, ale staram się dla was go dzisiaj nagrać. Mam nadzieję, że w montażu będzie to lepiej wyglądać. E, to się okaże, słuchajcie, ale mam, postaram się, żeby to jak najlepiej w montażu dla was wyglądało też. Więc e, po prostu postaram się, żeby to jak najlepiej wyglądało, bo chcę, żeby ten odcinek jak najlepiej wyglądał. E, no. Więc, e, więc no. Ale co jest mega, przyznam na przykład, to to ta dynia jest naprawdę sztosowa i to jest naprawdę mega wygląda. Oczywiście na Instagramie będziecie mogli sobie, słuchajcie, zobaczyć też te zdjęcia, bo oczywiście będą dostępne, słuchajcie, posty na Instagramie z tego Halloween i będziecie mogli to zobaczyć. Myślę, że będzie mm, co zobaczyć, więc wbijajcie też na Instagrama. FireCity, link oczywiście znajdziecie w opisie, naprawdę polecam. No i naprawdę to sztosowo wygląda. I tak jak mówiłem, ja te, ta wiedźma była naprawdę spoko, ja uważam, że się pojawiła tutaj na, w trakcie tego odcinka. Tylko słuchajcie, niestety no jakby ja nie miałem za bardzo czasu na walkę, słuchajcie, z tą wiedźmą, więc, więc no słuchajcie, jakby nie o to głównie mi dzisiaj chodziło, po pierwsze. A po drugie jednak, słuchajcie, chciałem taki halloweenowy odcinek właśnie zrobić, ale co naprawdę spoko wyszło. I oczywiście dziękuję tutaj e, mm, e, temu e, M Q P T Z-owi za pomoc w budowaniu, bo naprawdę mm, no możecie mu podziękować, e, bo on zbudował właśnie tutaj to wszystko, słuchajcie, na Halloween, więc e, myślę, że, że naprawdę mega mu to wyszło. Otóż siemano, cześć pasty, z którym był YouFire jeden. Widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku na tym kanale. Pamiętajcie o wbijaniu też na kanał YouFire Gaming tu i pamiętajcie, aby strzelić tutaj subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach z FireCity, wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. A pamiętajcie o wbijaniu w opis, bo tam, tak jak mówię, macie link do Instagrama FireCity, mojego sklepu i ta, i t p. Plus pamiętajcie, że, że noc jeszcze młoda i, i życzę wam, słuchajcie, udanych łupów, jak najwięcej cukrusów e, i jak najwięcej frajdy z cukierkowania w te Halloween.
E, I jakby co, nie róbcie psikusów, bo to źle się kończy, słuchajcie, nie polecam. No więc, e, no, to życzę wam, słuchajcie, udanego Halloween i cukierek albo psikus, to cześć.